Aleksandra Bobicz, witam i zapraszam na magazyn reporterów Meloradia. Na początek będzie o dość niedużej przestrzeni w Giżycku, która tętni życiem i pasją.
Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak naprawdę podciągając się, czy wykonując proste pompki, już można powiedzieć, że wykonuje się trening kalisteniczny.
Mowa o torze kalistenicznym na plaży miejskiej. Bohaterowie tego materiału udowadniają, że aby mieć przysłowiową kratę na brzuchu i zjawiskowy biceps, nie trzeba kupować karnetu na siłownię ani drogiego sprzętu do ćwiczeń. Sportowcy większość czasu spędzają pod chmurką. Trenują sami, do wspólnej aktywności wciągają też innych. Wśród nich giżycczanin i pasjonat gimnastyki na świeżym powietrzu Mateusz Strupiński.
Pochodzę z Giżycka, urodziłem się tutaj, jestem finalistą czwartej edycji Ninja Warrior Polska, no i ogólnie to tworzę sobie właśnie społeczność kalisteniczną tutaj na Mazurach. Mam taką misję ponad pięciu lat. Z czym się wiąże kalistenika? Jest to trening właśnie z własną masą ciała, gdzie można zarówno właśnie wykorzystać swoją sprawność do tego, żeby mieć zdrowe ciało, silne i sprawne. Głównie polega to na podciąganiach, na wykonywaniu pompek, pompek na poręczach, staniu na rękach i różnych ewolucji z tym związanych.
Jak rozpocząć tą przygodę? Co trzeba umieć, żeby w ogóle tutaj przyjść i powiedzieć, że się trenuje kalistenikę?
Tak naprawdę podciągając się, czy wykonując proste pompki, już można powiedzieć, że wykonuje się trening kalisteniczny, więc dużo to jakby nie wymaga. Natomiast wymaga to oczywiście siły wykonania pierwszych elementów, czyli samego podciągnięcia. Nie każdego, nie dla każdego jest to oczywiste, dlatego żeby zacząć, często jakby należy wyrobić sobie podstawową siłę.
Miejsce, w którym się znajdujemy, jest nieprzypadkowe, to jest tor do tego typu sportu?
Tak, jest to park przystosowany do treningu kalistycznego, street workout, którym się aktualnie właśnie zajmujemy. Ten park no, powstał też kilka lat temu, wcześniej był w innym miejscu, teraz jest przedstawiony bliżej plaży. No i tutaj różni amatorzy, ludzie z siłowni, nie tylko, próbują swoich sił właśnie w tego typu treningu, często nie wiedząc, że uprawiają właśnie ten sport. My chcemy tworzyć, budować społeczność street workout, kalisteniczną społeczność, żeby po prostu uświadamiać ludzi, że tego typu trening jest właśnie czymś takim.
Mamy koleżankę w wieku, nie wiem, mniej więcej pięciu sześciu lat, która już potrafi się podciągnąć i można powiedzieć, że już trenuje w takim razie.
Tak, jak najbardziej można powiedzieć, że już trenuję. Właśnie podciąganie się, czy w ogóle elementy zwisów już jest treningiem kalistenicznym, także można by tak to...
Czy to prawda, że to się zaczyna od trzepaka?
To jest tak, że u każdego jakby w wieku dziecięcym jest taka potrzeba naturalna ruchu. U nie, niektórych objawia się to tym, że idzie się po prostu w bieganie, innym właśnie w wygibasy na trzepaku. U mnie również też tak było za dziecka, natomiast wróciło to do mnie po wielu, wielu latach, kiedy właśnie zobaczyłem w internecie materiał o amerykańskim sportowcu, ten sportowiec Frank Medrano ze Stanów Zjednoczonych, trenował właśnie kalistenikę, no i robił fantastyczne rzeczy na drążku i tak mi się to spodobało, że chciałem być jak on.
i właśnie umieć takie rzeczy. Także no tak to się u mnie zaczęło.
W radiu nie widać, ale Mateusz ma formę. To trzeba przyznać, że, że ma formę i, i to widać, że ćwiczysz. I tak naprawdę bez kupna karnetu na siłownię da się to zrobić. To jest niezwykle fascynujące.
Tak, jak najbardziej się da, ponieważ jakby tutaj wykonywanie podciągnięć, podciągnięć siłowych muscle-upów wymaga bardzo dużej siły, więc żeby zbudować sylwetkę, nasze ciało musi się rozwinąć. To znaczy, że wykonując dany element, który jest dla nas za trudny, będzie za trudny przez miesiąc, dwa, trzy czy pół roku, ale za jakiś czas ciało się na tyle wzmocni i rozbuduje, żeby był w stanie wykonać dany element i w ten sposób buduje się tę sylwetkę hipertrofią mięśniową.
Jak trenować, żeby to satysfakcjonowało, ale jednocześnie jak trenować, żeby też nie przesadzić?
Myślę, że początek to jest tak trzy jednostki treningowe w tygodniu, w którym można by spróbować się właśnie w treningu kalistenicznym. Na początek wystarczy zwykłe podciągnięcie australijskie, wiosłowanie, pompki typu szwedki właśnie, czy regresje na gumie, jeżeli ktoś nie potrafi się podciągać, proste próby stania na rękach, które są z gimnastyki też związane przy ścianie na przykład, też wzmocnią nam barki, także trzy jednostki byłoby wystarczająco dobre na początek, a później myślę, że z pięć, od czterech do pięciu.
Czyli tak naprawdę trening z wykorzystaniem własnej siły, ale jeżeli ktoś jest początkujący i nawet to podciągnięcie się sprawia mu problem, to jak najbardziej możemy do tego wykorzystać narzędzia jakieś takie najbardziej proste.
Tak, jak najbardziej. Można sobie utrudniać i ułatwiać. Do tego są właśnie gumy oporowe, które służą do tego, żeby wykonywać ćwiczenia, które są dla nas za trudne. Podczepiać taką gumę właśnie nad drążek i wchodzi się na przykład nogami, żeby się podciągnąć. Do tego również są trudniejsze rzeczy, takie jak na przykład koła, które wymagają już stabilizacji barku, obręczy barkowej oraz na przykład tutaj też paraletki, czyli takie alternatywa dla ziemi, że można stawać na rękach na przykład na takich paraletkach.
Tutaj już dołączył do nas drugi z Mateuszów, a jest to Mateusz.
Mateusz Zambrowski, mam imię.
Bardzo miło, Ola Bobicz. I przed chwilą rozmawialiśmy, jak to się zaczęło w przypadku Mateusza, jak to się u ciebie zaczęło, od kiedy zdałeś sobie sprawę, że trenujesz ten sport, jakim jest kalistenika?
Powiem ci szczerze, zaczęło się to od czasów technikum. Jakoś chłopaki mnie z mojej grupy namówili na jeden trening. Jakoś nie byłem na początku przekonany, poszedłem na drugi, trzeci, no i jakoś się załapałem. Weszło to już w nawyk po prostu. Już tak to jest, no.
Uzależniające?
Tak, bardzo.
Tak jak to się mówi, że to jest jeden z tych nielicznych nałogów, które warto pielęgnować.
Powiem ci, że w moim przypadku to jest jak zboczenie zawodowe. Jak widzę drążek, to od razu już chce mi się ćwiczyć.
No właśnie, to jest też ciekawe, o czym nie wspomnieliśmy, no bo jednak street workout, czyli z wykorzystaniem elementów przestrzeni e, publicznej. E, no właśnie, tak mnie ciekawią te elementy, bo tutaj z Giżycka mamy w ostatnim czasie różne dziwne przykłady, o, o których nie będę mówić. E, natomiast e, z wykorzystaniem czego, e, tak najprościej rzecz ujmując, można e, ćwiczyć?
No, ze wszystkim tak naprawdę. Cokolwiek może się przydać, tak? Ławka na przykład też może być, jakiś, nie wiem, poręcz, tak? Czy trzepak zwykły.
No właśnie, a na przykład znak drogowy. To jest okej?
Jest okej, ale tylko z reguły dla zaawansowanych.
Tak, żeby nie zachęcać tych, którzy jeszcze, że tak powiem, są na początku swojej przygody z kalisteniką. Najlepiej przyjść na tego rodzaju plac przygotowany. Dlaczego on jest nieco lepszy niż taki, niż powiedzmy takie naturalne otoczenie dla tego typu sportu?
Powiem ci tak, na pewno yy, po pierwsze mamy tutaj fajne ułożenie tych drążków, są w dobrej odległości, no i na pewno jest yy, mniejsza kontuzja, tak? Jeśli chodzi, tutaj mamy podłoże piaskowe, w domu czy gdzieś, to mamy na pewno jakieś tam meble czy coś, to jest dużo większe ryzyko kontuzji.
Tutaj w Giżycku duża jest was ekipa. Jak to wygląda? Czy to się jakoś zmienia?
Powiem tak, yy, ekipa no nie jest zbyt duża, ale wiadomo jakaś jest. Yy, nie jest ona też cała, bo każdy też pracuje, każdy wyjeżdża, studiuje, no i z reguły jest tylko kilka osób, które są na miejscu, więc spotykamy się na tylko jakieś takie dłuższe weekendy.
Jeśli mówimy o tym miejscu, to zdarza się, że ktoś, że tak powiem, nie trenujący przychodzi i was zaskakuje swoimi umiejętnościami?
Oj, zdarza się naprawdę. Zdarza się. Miałem taki przykład. Miałem po prostu chłopaka, który miał, nie wiem, dwanaście lat i robił takie cuda na drążku, że ja po prostu no byłem w szoku.
To jest wrodzony talent?
Yy, raczej moim zdaniem to musi być yy, wdrążone od małego.
Okej, demonstracja. W radiu nie widać. I co się takiego dzieje? Gdzie się, na jakim etapie się tworzy ta magia?
Okej, ta magia tworzy się od zwisu. Trzeba najpierw wejść na drążek, złapać go obiema tutaj rękoma, wejść w aktywny zwis, a potem, jeżeli mamy siłę, no to się podciągnąć do góry. I tutaj e, taka e, kwestia, żeby podciągać się zawsze brodą nad drążek. I to jest końcowe powtórzenie. Od prostych rąk, aktywnych barków do e, brody nad drążkiem.
No dobrze, to biorąc pod uwagę, że jest to dość popularne ćwiczenie, to co na tym etapie już potrafimy zrobić źle? Jakie są nasze najczęstsze błędy podczas podciągania?
No tak, na pewno możemy podciągać się nie do pełnego zakresu ruchu, czyli do ugiętych rąk. E, możemy również nie podciągać się brodą nad drążek, albo może, możemy nie mieć tyle e, rotacji w stawie ramiennym, żeby podciągać się do brody nad drążkiem na przykład, albo możemy zbyt iść mocno klatką, także kompensacji jest bardzo dużo. To też wynika ze skrzywień kręgosłupa na przykład.
No właśnie, bo to jest też, tak słyszałam, tak czytałam przed naszym spotkaniem przynajmniej, bardzo dobry, rozwijający sport, jeśli chodzi o jakiekolwiek problemy z kręgosłupem, prawda?
E, tak, ponieważ tutaj praca e, opiera się głównie na sile e, najszerszego grzbietu i mięśnia czworobocznego, więc tutaj no, wzmacniamy mięśnie w obszarze kręgosłupa, więc jak najbardziej.
Czy są jakieś ograniczenia wiekowe, jeśli chodzi o ten sport? Czy to, że tak powiem, zależy od kondycji?
Nie ma żadnych ograniczeń. Można od każdego wieku zaczynać.
Jacy są rekordziści, których poznaliście?
pięć lat.
Do?
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć. Ja też gdzieś właśnie ostatnio w internecie chyba widziałam takie nagranie, gdzie pan starszy, mocno starszy, że tak powiem, nie jednemu młodemu no, stwarzał pewne kompleksy, myślę.
Tak, no, to są jakby nawyki, nie, które wyrabiałem przez lata. Rok temu tutaj na, na treningu był pewien starszy pan, który miał, nie wiem, może około sześćdziesięciu lat, ale był dorzeźbiony jak mało lat i naprawdę dawał radę na drążku i zrobił chyba pod czternaście podciągnięć, także świetny wynik, nie? Także no, ograniczeń nie ma. Nawet byli gimnastycy, którzy już są po swojej karierze, mają lat jeszcze więcej niż ten pan rok temu, potrafią wykonywać stójkę w staniu na rękach bez problemu, także są to przykłady. Jest też pani mistrzyni olimpijska, nie pamiętam z jakiego kraju, ale również jest w stanie zrobić różnego rodzaju wymyki na drążku i tak dalej. Pomimo że już no, jest u schyłku swojego wieku i daje radę, także no to świadczy o rozwijającym treningu.
Ale jednak tak jest, że jak ktoś wcześniej miał styczność ze sportem, to jemu będzie łatwiej rozpocząć przygodę, prawda? Niż zaczynając od zera.
E, tak, jak najbardziej. Tutaj kwestia, że każdy sport siłowy rozwija do kalisteniki, tak? Jeżeli wchodzimy na siłownię i wiemy, że e, mamy na tyle siły, żeby się podciągnąć, już możemy zacząć kalistenikę.
Mhm. I to jest to podstawowe ćwiczenie. Czy są jeszcze jakieś inne, które robimy na co dzień, nie wiedząc, że są elementami właśnie tego sportu?
No nawet na przykład prosty brzuszek z łóżka, jak wstajemy, prawda, rano, to też jest element kalisteniki, czyli też brzuszki, najprościej mówiąc, nie?
I tutaj co robimy źle?
<laughs> W sensie kwestia, że na miękkim podłożu te brzuszki robimy, nie? Czy coś, ale no,
Mhm. To przede wszystkim na podłodze na przykład.
tak, tak, na podłodze ogólnie brzuszki. Możemy też robić brzuszki w zwisie, na drążku, w podporze, także różne rodzaje są. Możemy też przede wszystkim kształtowanie w kalistenice to są dwie sylwetki, czyli hollow body i plank, nie?
Mhm. Czyli ta deska, tak?
Żeby ukształtować, tak, żeby ukształtować siłę brzucha.
Jeśli nie mamy jeszcze na tyle siły, żeby się podciągnąć, to jak wyrobić tę tężyznę fizyczną?
Najłatwiejsza alternatywa do tego ćwiczenia to są y, pompki australijskie.
Mhm.
Je robimy na dużo mniejszym drążku pod kątem, tak?
Jak to wygląda?
Zademonstruję
W radiu nie widać, także będziemy próbowali się ratować dźwiękiem.
i opisać.
Co robisz, Mateusz?
Przede wszystkim y, nogi mam dużo dalej od drążka i ugięte w kolanach. Pozycja wyjściowa jest to prosty brzuch, spięta klatka i wyprostowane ręce, tak?
Mhm.
Głowa idzie właśnie razem z tułowiem. Nigdy głowy nie dajemy do góry ani do tyłu, bo to nam od razu Zmiana napięcia ciała.
Mhm.
Potem podciągamy się do drążka, tak żeby broda była nad drążkiem. I z powrotem, aż do pełnego wyprostu. I zawsze musimy pilnować tego napięcia brzucha oraz pozycji, tak, wyjściowej.
Czyli tak naprawdę można rozpocząć swoją przygodę z kalisteniką bez kompromitacji. Nawet słyszałam kiedyś głosy, że podciąganie się to jest w ogóle sprzeczne z prawami fizyki.
Na przykładzie, na przykład wody, nie?
Nie.
Jeżeli wchodzimy do wody, do jeziora na przykład, dużo prościej jest nam stanąć na jednej ręce, dajmy na to, niż robić to na przykład na powietrzu. To się dzieje dlatego, że grawitacja chce nas zrzucić jakby z drążka, więc żeby być na tyle silnym, no to trzeba przedziałać jakby tymi prawami grawitacji i, i się podciągać albo stawać na rękach i właśnie no to wszystkie siły na nas działają, prawda? Im więcej mamy tej siły, no to dajemy radę, nie?
Tutaj mówimy o, o naszych predyspozycjach, zdolnościach, jakichś umiejętnościach y, tych fizycznych, y, ale czy też tak jest, że niektóre przeszkody z wykonywaniem tych wszystkich zadań to tkwią w głowie? Jak to wygląda?
Jak najbardziej. Zawsze trzeba myśleć ruch do przodu i trzeba się przełamać. W niektórych ćwiczeniach, na przykład jak obrót na drążku, czy wymyk albo odmyk, no trzeba po prostu się przełamać. Niektórzy ludzie na przykład nie zrobią czegoś, bo się boją. No i tak wielu po prostu zaczyna swoją przygodę.
W każdym, w każdym sporcie jest, są tutaj kontuzje, również i w kalistenice, aczkolwiek jeżeli ktoś wykonuje treningi powiedzmy na tyle, żeby się regenerować, te trzy cztery jednostki powiedzmy, no to nie będzie jakby oprócz zakwasów dużo e, jakby tracił. Jedyne co, no to źle wykonywane ćwiczenie może prowadzić do kontuzji. Jednym z nich są właśnie pompki, czyli dipy oraz podciągnięcia też mogą, aczkolwiek największe przeciążenia są właśnie na barki, na nadgarstki i na e, bicepsy, nie? Także, także na to, co pracuję głównie w tym. Jeżeli ktoś nie odchodzi od normy jakoś mocno, no to w zupełności jest to bezpieczny sport.
Czy jest jakiegoś rodzaju dieta, która obowiązuje w tym świecie kalistenicznym?
Myślę, że dieta jest z reguły tak jak w większości sportach, tak? Tutaj przede wszystkim musimy się nastawić na to, żeby jak najwięcej energii właśnie dostarczyć do ciała, bo no, to jest taki sport, gdzie całe ciało pracuje.
Przed treningiem nie jemy albo jemy w jakimś określonym czasie?
No powinniśmy unikać jakby jedzenia przed całym treningiem, żeby tutaj ten układ trawienny, żeby cały trening nie szedł w układ trawienny, tylko właśnie żeby szło to wszystko w mięśnie. Dlatego no, unikałbym treningu, przynajmniej trzymałbym godzinę przed treningiem jedzenia.
Okej, to skoro już wiemy bardzo dużo na temat tego, jak w ogóle rozpocząć swoją przygodę z kalisteniką, to może jeszcze powiedzcie, gdzie i kiedy można was spotkać, żeby zaczerpnąć tej wiedzy.
No ja jestem cały sezon tutaj w Giżycku, więc można tutaj ze mną potrenować troszkę. Mogę, mogę tutaj przekazać wiedzę jak najbardziej i tutaj jestem mniej więcej albo w godzinach późnowieczornych, albo rano.
Media społecznościowe?
Jak najbardziej. Prowadzimy też swój fanpage na Facebooku oraz y, mamy własną grupę. Y, jak najbardziej można do nas napisać. Street Workout Giżycko, zapraszamy serdecznie.
Bez ograniczeń wiekowych wystarczą chęci, no i jak ktoś się potrafi podciągać na drążku, to już wydaje mi się dużo, żeby z wami trenować.
Jak najbardziej tutaj nie ma ograniczeń, jak Mateusz powiedział. Kto ma ochotę, niech przyjdzie, działamy sobie na pełnej petardzie także. <laughs>
Super, bardzo wam dziękuję.